CoZaTalent!
Przed Państwem Krystian Sanek-Sankowski i List do K.
Gorące brawa.
Yo. Tak. Przypadkowo zapoznani, przetarli swe szlaki, na pasach się spotkali, już dorośli, nie dzieciaki. Postali, pogadali, czerwone światło złapali, sami w przejściu zostali, wtedy uczucia doznali. Coś bardzo pięknego, coś oszałamiającego, ornamentu czucia, człowieka drugiego, serce przyszłość odrzuca. Czuję, że ten moment złe myśli powyrzuca, kurs obierze dobrą stronę. Melancholia tonie, gdy przy sobie są oboje, spekulacje wyrzucone, wszystko jest już zatwierdzone. Dwa serca gotowe, by pławić się w miłości, już sobie oznajmione, że amor nie miał litości. Płoną w dobrobycie, kochają się, widzicie? Bo przecież na siebie czekali całe życie. Jednak jedna skrycie plany im pokrzyżowała. Kłamliwa Kamila, tak się ona nazywała. Tak. Szczęście u niego widziała, od razu je zniszczyć chciała. W głowie omotała, frazowała i się śmiała. Jeszcze spoufalała, by bawić się w radości. Do zadawania bólu, perfidne ma skłonności. Lecz nie cała wina leży po jej stronie. Powinienem był ogarnąć, że statek na morzu tonie. Nie gestem, lecz w słowie, kolejny raz przepraszam. Biję się z myślami w głowie, kolejny błędem staczam. Nie chcesz rozmawiać, chciałbym wszystko naprawić. Nie chcę się przeprowadzać, mnie sroki nie chcę zostawić. W radości chcę się bawić, melancholię w bok odstawić. Ciężko mi zaufać, lecz przyrzekam cię nie zranić. Nie chcę się bawić, chcę byś mi wybaczyła. Tonę w morzu myśli, trwa sentymentalna chwila. Trwa bitwa lub gonitwa, wielka na duszy strata. Miłość i nienawiść, dwa uczucia w jedno splata. Dziękuję.
Wielkie brawa dla Krystiana. Szanowni Państwo, pierwszy raz chyba w historii naszego talent show zdarzyło się tak, że ktoś przyszedł z własnym rapem i ten rap zarapował. Tak? Chyba tak. Macieju, bo ty jesteś jako nestor w tym towarzystwie prawie że. Powiedz mi, czy zdarzały się już takie talenty i taki rodzaj sztuki? Macieju?
Po pierwsze, nienawidzę cię.
I vice versa?
<laughs> Za tego Nestora.
A po drugie, niestety muszę odpowiedzieć, że podczas kilku edycji teleturnieju talentów, żeby tak nazwać tym starym językiem, to nie było kogoś takiego i wielki ukłon dla ciebie.
Dziękuję.
Zresztą to samo zrobiliśmy na castingu, wybraliśmy ciebie, bo jeszcze raz powiedzmy to dużymi literami, to chodziło o to, że słowa do tego, co ten młody zaśpiewał, były jego autorstwa wtedy, teraz również twoje.
Tak.
Brawo.
Ogromny szacun.
Krystian, wielkie brawa.
Bardzo dziękuję, to jest bardzo fajne, co robisz. Bardzo ważne jest być w tym, co się robi, co się kocha, co się czuje, niezwykle autentycznym. Nigdy nie zrobi się radia dobrego, kiedy postawisz na komputer, który ma to radio zrobić. Nigdy nie zrobisz dobrego radia, kiedy będziesz miał miernych prowadzących. Mam 20-letnie w tym doświadczenie i mówię ci to, że dokładnie tak samo u ciebie. Nigdy nie zdobędziesz sukcesu, kiedy nie będziesz kochał tego, co robisz, bo ludzie to wyczują. A ty kochasz to, co robisz. Wielki plus, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Bardzo gorące brawa. A ja mam pytanie do Adriana Pruskiego, ponieważ żeby zaistnieć na scenie, trzeba mieć to coś. I mam pytanie, czy nasz uczestnik miał to coś?
Wiesz co, przede wszystkim jak wyszedłeś na scenę, przyznaję się, że przy twoim występie nie zdążyłem przeczytać, czego mogę się spodziewać. I to jest trochę tak jak z iluzją. Nie do końca wiedziałem, czego mogę się spodziewać i zostałem od razu zaskoczony i zaskoczyłeś mnie. Tak jak teraz już tutaj chłopaki podsumowali, tym przede wszystkim, że to, co teraz śpiewałeś, to jest prawdziwe, to jest twoja historia, to ewidentnie widać, jesteś naturalny, jesteś wulkanem energii i jak wyskoczyłeś, to ja po prostu nie spodziewałem się, że zaczniesz rapować. Jakby nie komponowało mi to się to z twoim wizerunkiem i to świadczy o tym, że jesteś naprawdę mega prawdziwym gościem. Ja miałem cały czas uśmiech na twarzy, kiedy ciebie oglądałem. Myślałem, że w końcu zrzucisz kamizelkę, wyskoczysz tutaj.
Bo tak miałem zrobić, ale zapomniałem.
Widziałem to w twoich oczach i mam
Można to nadrobić, dawaj, można to nadrobić.
nadzieję, że podczas... A jednak.
Jest rozpina, proszę pana.
Krystian, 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 Krystian.
Dziewczyny piszą! Ło, poszło!
I wiesz, i to, co jest właśnie najważniejsze, to, co teraz pokazujesz i przekonujesz widzów, to, że tak jak w drodze kariery czasami trzeba zrobić więcej, to ty jesteś w stanie to zrobić. I mam nadzieję, że tacy producenci jak Scusi Rap Productions dostrzegą twój talent kiedyś i zaczniesz nagrywać z nimi. Gratulacje.
Bardzo gorąco dziękujemy. Dziękujemy tobie, Krystianie.
Krystian Sanek-Sankowski, dziękujemy ci, Krystianie.
Dziękujemy serdecznie.
Jeszcze jedna rzecz.
A?
Krystian, pozwól, że ja się jeszcze dołączę w podziękowaniach za to, co nam zaprezentowałeś, ponieważ w większości tutaj były to same dobre rzeczy, ale chciałbym jednak zwrócić na dwie sprawy uwagę. Przede wszystkim musisz uważać, siedząc w takiej stylistyce, jaką jest rap czy hip-hop, tak, na dykcję. To jest bardzo ważna rzecz. Doszukałem się tutaj takich dwóch mankamentów w słowie nienawiść i miłość. Jak słyszysz, one mają na końcu Si, ci, ci przede wszystkim. A zaśpiewałeś miłość, nienawiść. Ale ja rozumiem, że w tym tempie ciężko jest to zmieścić. Dlatego proponuję, aby troszeczkę zwolnić tempo. Wcale niedużo. To będzie wręcz niezauważalne dla słuchacza, a dla ciebie dużo wygodniejsze. To jest jedna rzecz. A druga kwestia to jest taka... Aha, gratuluję za mądry tekst. Bardzo fajny tekst, naprawdę.
Dziękuję.
Ile masz lat?
17, 18 będę kończył.
No to chylę czoła. Chylę czoła. Tylko jedna jeszcze rzecz. Jeżeli robisz tak do takiego jakby znanego podkładu i tak melodyjnego podkładu swoje rzeczy, swoje słowa, postaraj się także dodać do tego jakiś zapadający w pamięć do łba refren, bo tego nie było. I tylko tyle. Ale gratuluję talentu, kunsztu, pasji i tego rock'n'rolla, który zobaczyliśmy na scenie.
Dziękujemy, dziękujemy serdecznie Krystianowi.
Dziękujemy za te merytoryczne uwagi. Krystian Sanek-Sankowski, jeszcze raz wielkie brawa.